Hej, hej, z tej strony NoMiCat, a witam was w kolejnym odcinku z Seaopolis Submerged. Ten odcinek może być trochę dziwny i inny, ale za to was bardzo przepraszam. Może być również mnie bardzo średnio słychać, ale mam nadzieję, że tak nie będzie. No, w każdym razie przepraszam was za to wszystko ze względu na to, że tak jak zresztą właśnie teraz zobaczycie, nie mam nic poustawiane ze względu na to, że robiłam format mojego komputera. Co za tym idzie? No niestety, tak jak widzicie, wszystko jest tak naprawdę zmienione i ciężko mi się tutaj połapać, ciężko mi również wrócić do standardowego trybu, ale no spróbujemy. Potrzebujemy zrobić Netherite Pickaxe. I więc mam nadzieję, że wybaczycie mi, jeśli będą jakieś niedociągnięcia albo czegoś nie będzie słychać w trakcie. Staram się mówić jak najbliżej mikrofonu, żeby było to dla was też komfortowe, ale żeby po prostu tutaj nie krzyczeć. I teraz tak, potrzebujemy zrobić netherite'owy pickaxe. Co za tym idzie, potrzebujemy zrobić smithing table. Smithing table nie jest najtrudniejszą rzeczą i raczej powinno to pójść szybko, gdybym miała w swoim ekwipunku drewno. Powiem wam, że siedzenie tak blisko mikrofonu, no boję się, że będziecie słyszeć wręcz każdy mój wdech i oddech, no ale dobra, przekonajmy się, co nam zresztą szkodzi, niż właśnie się przekonać. A i właśnie, bo zaliczyłam, tak jak zresztą widzieliście, zaliczyłam sobie Netherite Quartz ze względu na to, że w ogóle pod zły przycisk dałam questy, ale to już nieważne, bo chciałam pod E. No ale zaliczyłam Netherite Quartz, bo wrzuciłam go do Crystallizera i przez przypadek wyjęłam, więc mamy to już zaliczone. Mamy zaliczone również sztabki Netherite'u. I tak, dobra, przypomniałam sobie, co miałam robić jeszcze z wami tutaj. Patrzcie, mamy przygotowane trzy nasionka, czyli gold, netherite i silver w tym przypadku. To są nasionka, które chciałam zrobić właśnie z wami, żeby tutaj nie było, że coś robię poza kamerą, więc po prostu stwierdziłam, że zrobimy to razem, ale dobra, zrobiliśmy smithing table, więc jest ok. Będę chciała zrobić te nasionka, no bo tak łatwiej będzie mi pozyskiwać nasz netherite, niż przerabiając go z bedrock tymi sztabkami, bo bedrock sztabki ciężko pozyskać, a nasionko bardzo łatwo, zwłaszcza że już 4 właśnie nasze produkty miałam, czyli 4 nasze netherite'y. No, co za tym idzie, poszło to po prostu szybko. Goldowe nasionko też potrzebuję, bo golda schodzi całkiem dużo, no i silvera aktualnie też. Jeszcze zmieniłam w naszym tutaj W naszym tutaj podwodnym świecie jedną maleńką rzecz, ale to już wam idę pokazać. A mianowicie ona znajduje się na górze, czyli dodałam tutaj więcej tych, ale nie wiem, czy to robiłam akurat na odcinku, ale w przypadku naszych silników dodałam im augmenty, które tutaj przyspieszają i ogólnie jakby wiecie, generują więcej energii właśnie z węgla, tylko problem jest w tym, że dałam priorytet na wyciąganie tutaj. I przez to, że go dałam, bo chciałam, żeby on robił round robin, czyli wiecie, tutaj, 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 a potem tutaj, a nie żeby tak, no wiecie, zabrakło tego węgla za którymś tam razem, no to właśnie dałam taką tutaj rzecz, ale przez to, że tutaj jest ten upgrade, to nie ma pierwszeństwa i przez to właśnie tutaj charcoala ubywa, no a tutaj on dochodzi właśnie w round robin, czyli po kolei do każdego. Tutaj dałam przy okazji Pythogenic Insulator, ale tak jak możecie zobaczyć, wszędzie zrobiłam Reinforced Integral komponenty, żeby przyspieszyć nasze prace. Oczywiście te komponenty tworzymy w taki sposób, tworzymy je z Hardened, które tworzy się tak. Jest to bardzo proste i bardzo przydatne. No i teraz podmienimy sobie właśnie nasze sadzonki na Netherite Seedy, żeby właśnie wykonać z nich trochę esencji, bo jej będę potrzebowała, więc niech ona się tutaj wykonuje, ale niestety prawdopodobnie niedługo właśnie zabraknie tutaj prądu, tak jak możecie zauważyć. Niestety tutaj prąd bardzo szybko schodzi i jest to spowodowane prawdopodobnie tym, a co za tym idzie, bo ten upgrade właśnie powoduje, że to spalenie jest dużo szybsze i zresztą ten upgrade chyba też. Myślę, że na razie nie mamy takiego systemu, który by spowodował, że to, co tutaj się dzieje, po prostu by miało jakąkolwiek wydajność. Na razie ta wydajność jest bardzo słaba, więc muszę zabrać niestety te upgrade'y, żeby to jakkolwiek działało. Wezmę sobie, przerzucę te akurat rzeczy. No i czekamy na nasz Netherite. Potrzebuję Netherite Essence aż 8, no plus diamentowy kilof. Ja chyba w ogóle diamentowego kilofa nie mam i chyba raz miałam, ale nie wiem, co się z nim stało, albo w ogóle po prostu go nie miałam. No w każdym bądź razie potrzebujemy właśnie go i potrzebujemy też właśnie smithing Temple? Tak, Temple. Smithing Temple to jest to, co potrzebuję. I jeszcze chciałam zrobić z wami esencję wyższą. Tutaj widzę, że o właśnie, zmarnował mi się kryształ. Co za tym idzie, trzeba będzie go zrobić. Kryształ robimy w całkiem prosty sposób. Oczywiście potrzebujemy do tego diament. Ten diament układamy sobie tak. Tworzymy Inferium Essence, czyli tak. No i to układamy już pod kryształ. No i znikł. Proszę bardzo, mamy kryształ, teraz wyciągamy to, no i możemy robić już dalej naszą esencję. Oczywiście trochę ten kryształ się zmarnował przez to, że musiałam robić bardzo dużo czerwonej esencji, która była wymagana na właśnie nasze netherite'owe nasionko. No i dobra, już się powinno zresztą zrobić go wystarczająco. Nawet mamy na dwie sztuki tak naprawdę. Ale potrzebuję tylko jednej, co nie zrobi jakiegoś dużego problemu dlatego. No i teraz musimy temple, a nie, kilof, kilof, sztabka, temple. I mamy netherite pickaxe plus mamy jeszcze jedną sztabkę netherite'u. No i teraz, co za tym idzie, będziemy potrzebowali zrobić Nether Bedrock Breaker Curio, który wymaga od nas, tak jak widzicie, dwóch takich kilofów, jeszcze jednego Smithing Temple i jeszcze jednej sztabki netherite'u, bo potrzebne jest tutaj nadanie do góry. I teraz zasadnicze pytanie, prawdopodobnie nie mam więcej tych template'ów, w sensie mam tylko jeden, ale będę potrzebowała takowe dwa. No i oczywiście możemy je przekraftować z diamentami i netherrackiem, ale jest to bardzo drogie. Ale nic mi innego nie pozostaje, co za tym idzie, muszę pozyskać jakkolwiek diamenty, a mamy ich tylko 5. I teraz tak, jak się w ogóle pozyskiwało diamenty, bo to jest coś, o czym nie bardzo pamiętam. A, Inferium bloki włożone w Purified Water, więc potrzebuję dużo Inferium. I teraz tak, wszystkie Inferium przerobiłam aktualnie na potrzebne mi rzeczy, a mianowicie esencję wyższego tieru. Dobra, mamy 3 bloki. Zobaczmy, ile z tych bloków wyjdzie w ogóle tego. Potrzebuję na pewno tą naszą lepszą siatkę i to potrzebuję tutaj. Potrzebuję jeszcze siatkę. Przede wszystkim siatkę.
No i dobra, zobaczmy, ile po prostu z tego wyjdzie diamentów. No niestety, jeśli o to chodzi, wyszły nam tylko dwa powdery diamentowe i to mogę sobie oczywiście przerobić w naszym krystalizerze. No ale za dużo to nie jest, ja potrzebuję dwukrotnie tak przerobić właśnie tutaj nasze Smithing Temple, tak, dokładnie. Musiałam się skupić, bo widzę, że tutaj wytraca mi się energia i chciałabym, żeby to przeleciało jeszcze jeden raz, bo tutaj przeleci, będziemy mieli 23 jeszcze raz i będziemy mieli z tego 3 sztabki i zabiorę to nasionko, żeby ewidentnie tutaj odzyskać trochę energii, bo niestety aktualnie ją po prostu tracę, a będę potrzebowała ją do tego, żeby tutaj robić właśnie więcej inferium. Dlaczego ja w ogóle straciłam? Aha. Straciłam to, bo nie ma węgla i nie ma węgla i węgla raczej nie będzie przez to, że no właśnie nie ma tego jak zasilić w ogóle. No i tu się rodzi problem, na który w sumie nie byłam gotowa. Tak szczerze nie wiem, jak rozwiązać ten problem z energią. Trochę ten problem z energią mnie zdecydowanie przytłacza, bo absolutnie nie widzę rozwiązania tej sytuacji. W sensie, wiecie, mogę sama przepalać właśnie drewno i dorzucać tutaj węgiel, albo ewentualnie może gdybym dała tutaj diamentowy ten, to by miało właśnie pierwszeństwo. Nie do końca jestem co do tego przekonana, ale rzeczywiście tak mogłoby to zadziałać. No i dobra, tutaj już się ładuje, więc wrzucę tutaj nasionko, bo powinno już na spokojnie dawać po prostu radę. Oczywiście tworzą się też tutaj te nasze diamenty, ale tak jak powiedziałam, będę potrzebowała ich trochę więcej, bo potrzebujemy zrobić coś w tym stylu i to dwukrotnie. No to trochę czasu na to na pewno będziemy potrzebowali. No plus musi się tutaj robić to inferium, no bo bloki są potrzebne na diament. Dobra, tam się ten diament przerobił, bo już chciałam z wami chociaż raz zrobić tą jedną recepturę i jak zrobimy tą recepturę, to ja sobie na następne po prostu poczekam, no bo będę zdecydowanie musiała poczekać na duże ilości tego inferium, no bo to 7 diamentów, no to myślę, że około 14 takowych będę potrzebowała. No i dobra, w sumie, aha, tak, 14 plus jeszcze kilo, co za tym idzie, to na pewno trochę potrwa. No ale mamy 4 sztabki netherite'u, no to jakieś tam małe zapoczątkowanie tego wszystkiego jest. No trudno, ja idę czekać i z wami się widzę, jak już wszystkie itemy będę miała ze sobą.
Dobra, w międzyczasie jak wykonywałam, a w sumie to czekam, aż wykona się tutaj ta esencja, to pomyślałam, że zrobimy sobie coś przydatnego. I teraz tak. Mówiłam, że ten furnace jest o tyle mało wydajny aktualnie, że charcoal tutaj nie napływa w momencie, kiedy pierwszeństwo mają te maszyny. Ale możemy to zniwelować. Ja bym tutaj węgla wtedy nie doprowadzała, a doprowadzę po prostu energię. Jakim sposobem? Dlatego, że możemy zamienić ten piecyk na maszynę, która będzie po prostu pobierać w formie paliwa nie węgiel, a właśnie energię. No i potrzebujemy do tego taki augment. Żeby zrobić ten augment, no to widzicie, co po prostu będziemy potrzebowali. Będziemy potrzebowali pistona, będziemy potrzebowali papier, będziemy potrzebowali również wręcza i będę potrzebowała jeszcze kable z energii, których aktualnie tutaj nie widzę i również nie widzę papieru. Dobra, papier mam, kabli z energii nadal nie mam i w sumie nie wiem, gdzie by mogły być, ale to nieważne, zaraz się ich poszuka, ewentualnie po prostu zrobi. No i mamy nasz piston i teraz potrzebuję tylko zrobić właśnie nasz augment. To zostało wykonane, ja sobie cobblestone i drewno tutaj wrzucę, żeby mieć to w razie co pod ręką. Mam tutaj również to nasionko netherite'u, ale ono raczej nie będzie mi potrzebne. Aktualnie przy okazji wpadłam na pomysł, że skoro potrzebuję tak dużo diamentów, to w sumie czemu nie zrobię sobie nasionka diamentowego? Jest to prawdopodobnie bardzo dobra opcja, ale potrzebuję Supremium Essence i tej ilości esencji, jakie schodzą na Supremium Essence. Jeden taki Supremium Essence to jest chyba 16 staków zwykłej esencji, a co za tym idzie, szybciej to zrobię w momencie, kiedy będę już przekraftowywać tą esencję na bloki i tworzyć z nich sproszkowane diamenty, a potem je krystalizować, niż właśnie gdyby miało być to na odwrót. No i dobra, jakie ja będę potrzebowała? Będę potrzebowała flux ducty. Flux ducty niestety będę potrzebowała przeciągnąć bardzo daleko i mogę to rzeczywiście zrobić wodą, bo chyba tak rzeczywiście będzie. A, w sumie nawet nie wodą. No tak, zapomniałam, że to jest przecież na piętrze, więc w sumie nawet nie będę musiała tego robić wodą, tylko po prostu pod sufitem sobie to zrobimy. I teraz tak, ja potrzebuję na pewno postawić tą rurkę tutaj, no i te rurki tutaj. Niestety brakuje mi trochę tych rurek. A, no i pytanie, czy energia w ogóle może być od przodu? Fuel input.
A, zobaczymy, bo tutaj jeszcze nie ma tego augmentu. O, i teraz widzicie, węgiel wypadł, bo właśnie to się zrobiło na taką naszą maszynę. I teraz tak, mogę to splitować, czyli po prostu będzie to rozkładane na właśnie tutaj te wszystkie sloty, tylko że widzę, że to tak średnio działa, ale w momencie przepalenia prawdopodobnie to po prostu zadziała. Dobra, wezmę ten węgiel w takim razie, wsadzę tutaj. Właśnie, jeszcze gdzieś tutaj mi ewidentnie go więcej wyskoczyło, ale potrzebuję flux ducty. Nie pamiętam, jak się robi flux ducty. Flux ducty, więc musimy sobie to sprawdzić. Ich się nie da ulepszyć na wyższy stopień, ale flux ducty są tanie, więc możemy iść na spokojnie je zrobić. I 4 prawdopodobnie mi w zupełności wystarczą, więc sobie zniweluję ten crafting i 4 mi nie wystarczą jednak. Więc jednak może zapiszę sobie ten crafting na przyszłość i niech on tutaj już po prostu będzie. No i dobra, mogę teraz je włożyć, te płytki również. I tak jak widzicie, piecyk ma dostarczoną energię. Tutaj wszystko się splituje, czyli rozkłada w momencie przepalenia, ale tak jak widzicie, tej energii on tutaj magazynuje bardzo, bardzo, bardzo dużo. On chyba będzie miał pierwszeństwo w tej energii, więc przez to aktualnie trochę stracą moje maszyny, choć nie, widzę, że one działają sobie na spokojnie, więc pomimo wszystko nasze Inferium Seedy też po prostu są robione. No i ten piecyk przy okazji właśnie... Aha, stracił wyciąganie? Aha, bo ja odpięłam nie to, co trzeba, czyli tutaj teraz będzie wyciąganie, czyli output. Output po prawej i trzeba zmienić tylko... O, potrzebuję zmienić również narzędzie, no bo tak jak powiedziałam, odpięłam nie to, co trzeba, a ten wręcz chyba mam w plecaku. Tak, mamy go w plecaku. Więc w sumie nie musiałam nigdzie iść, no ale trudno, już poszłam. Ej, jak to się robiło? Przepraszam bardzo. Tak. Dobra, i teraz powinno działać? Tak, na spokojnie sobie tutaj wyciąga. Ten węgiel trafia tutaj do naszych Stirling Dynamo, a Stirling Dynamo tą energię podają dalej. W ten oto sposób mamy już trochę bardziej zautomatyzowany tutaj układ, dzięki czemu nie muszę dostarczać węgla już do tego piecyka i myślę, że to jest akurat duży plus tej całej sytuacji. No ale dobra, wtrynię sobie jabłka i zobaczmy, ile z tej esencji uda mi się zrobić bloków. Zrobiliśmy ich 7, te 7 bloków wrzucam tutaj, a lecę teraz po kilof, bo zrobiłam już sobie w krystalarium właśnie 3 diamenty. Będę potrzebowała ich jeszcze niestety 7, Ale to nic, możemy zrobić kolejny nasz kilof, który właśnie sobie tutaj umieścimy i mamy kolejny netherite'owy kilof. Co za tym idzie, mam już dwa netherite'owe kilofy, mamy już też nuggety gdzieś te netherite'owe, o tutaj są. No i potrzebujemy jeszcze tylko jednego Smithing Temple, żeby mieć go w zapasie, czyli potrzebuję 7 sztuk diamentów. No ale to tak jak powiedziałam, poczekam sobie na to sama, a z wami będę się widzieć, jak to się już wykona. A i w międzyczasie będę kopać w netherze dziurę do samego spodu, dlatego że ten oto właśnie Nether Bedrock Breaker Curio pozwala nam przekopać się przez najniższą linię bedrocku w netherze. I to będziemy potrzebowali zrobić, potem będziemy musieli skoczyć i będziemy otwierać kolejną zakładkę, którą są kolorowe cave'y. Więc ja też w międzyczasie będę właśnie kopać tą dziurę. O, i mamy 7 Diamond Dustu, co za tym idzie, już tak naprawdę na te temple będziemy mieli, to się musi jeszcze tylko w krystalizerze przerobić, żeby wszystko było git. No i dobra, za pewien czas się zobaczymy. Okej, powiem wam, że właśnie się zastanawiałam, o co chodzi, ale chyba dotarłam do miejsca, w którym właśnie będziemy mogli się przekopać tylko i wyłącznie tamtym kilofem, bo patrzcie na to. Idę sobie niżej i absolutnie nie mogę tutaj kopać. Idę sobie wyżej i tutaj mogę kopać. I ja myślałam, że to jest problem, ale dobra, weźmy tutaj sobie, zapiszmy waypointa. W ogóle wszystkie waypointy musiałam robić na nowo. Przez to właśnie, że save jest przegrany, ze względu na to, że to nie jest jak Steam i nie zapisuję moich save'ów, więc w momencie, kiedy robiłam format komputera i Curse mi się usunął, no to już wrócenie do tego Curse'a wcale nie znaczy, że zachowały się moje save'y, więc musiałam go sobie przegrać. Na szczęście nauczona już raz tak serię skończyliśmy właśnie przez to, że zrobiłam formata, a nie zrobiłam właśnie kopii zapasowej save'a, więc nauczona tym doświadczeniem zrobiłam tym razem kopię save'a i wszystko jest ok, ale potrzebujemy teraz wyjść na górę Netheru. Oczywiście cofnąć się do domku. Tam powinien już na nas czekać, no tu jakiś problem z teksturą, ale to nic. Teraz możemy domek i teraz tak, tutaj powinny czekać już na nas zrobione diamenty oczywiście, tylko potrzebujemy iść do krystalarium, krystalizera i niestety nie czekają na nas zrobione diamenty, bo w momencie, kiedy byłam w netherze, nic się tutaj nie robiło. No to cóż, zrobią się diamenty i po prostu do was wrócę, no bo chciałabym już mieć ten kilof i zobaczyć, czy w ogóle cokolwiek, co wam przed chwilą mówiłam, ma sens i rzeczywiście to tak działa, że tam Nether już ma tą swoją końcówkę, do której potrzebuje właśnie już wam pokazuję, tego Nether Bedrock Breakera Curio. No ale dobra, to się przekonamy po prostu za chwilę, w momencie kiedy Crystallizer przyspieszy swoją robotę, bo pomimo tych dwóch upgrade'ów on nadal się ślamazarzy. Ale właśnie, w sumie, on się ślamazarzy, ale my mamy time in a bottle. I dlaczego ja o tym nie pomyślałam? Przecież możemy na spokojnie sobie to przyspieszyć i tak jak widzicie, nasze Diamond Dusty robią się w mgnieniu oka, wręcz mogę przyspieszyć to jeszcze bardziej na 64. Problem jest tylko z energią, która bardzo mocno spada, ale na szczęście diamenty, tak jak widzicie, mamy już wszystkie. Co za tym idzie? Możemy zrobić kolejny nasz temple i ten temple pozwoli nam już zrobić to, co chcę, czyli właśnie Nether Bedrock Curio. To sobie wrzucam tutaj. A, przy okazji tego seeda też sobie wrzucę tutaj, bo potem go zgubię, znając mnie. No i musimy go sobie załadować na jakieś miejsce, mam nadzieję, że to. No i teraz udać się na ten sam dół właśnie naszego Netheru. Co za tym idzie, czekajcie, pod N idziemy na dół. Teraz tak, ja sobie wezmę tą lotnię. Gdzie mam lotnię? Tutaj była. Była, widziałam, dobra, mam. I możemy spadać. W pierwszej kolejności po prostu spadamy do Netheru, oczywiście. Dobra, bo tutaj zaraz się skończy ten nasz... Okej. I teraz tak, idziemy na dół Netheru. I pytanie, czy mogę teraz kopać tutaj? No i tak jak widzicie, tak jak mówiłam właśnie, ten nasz Curio pozwolił mi kopać dalej w dół, ale co za tym również idzie, o właśnie, dotarliśmy do bedrocku. No i tutaj przekopanie się do samego dołu będzie troszeczkę cięższe. Będę musiała też zmienić ten napis dół Netheru na trochę niższą pozycję, ale to po prostu zaraz zrobię, a w tym momencie ja idę monotonnie kopać bedrocka, bo ile warstw tego bedrocka tutaj będzie i ile będę musiała się przekopać jeszcze w dół, no to nikt po prostu tego nie wie. No i przy okazji też muszę jednego z wami na wizji wykopać, ale to przypomnę wam o tym, żebyście zostawiali łapeczki w górę i komentarze pod tym odcinkiem, a jeśli jesteście nowymi osobkami, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, byłoby mi z tego powodu bardzo miło. No i tak jak widzicie, jeszcze trochę tego bedrocka w dół tutaj jest, ale myślę, że ten będzie ostatnim, ale to zrobię już poza nagraniem. I tak jak widzicie, zastała mnie otchłań. No i teraz jak za poprzednim razem mogłabym wam zrobić ten sam trik, czyli po prostu zostawić to na następny odcinek, ale tym razem wam tego nie zrobię, tylko musimy sobie usunąć ewidentnie ten wskaźnik. No i oczywiście polecieć w dół. Zobaczymy, co nas tam czeka. Mam nadzieję, że nie zginę. Ładowanie świata. Ja sobie szybko włączę tutaj właśnie nasze ładowanie i jesteśmy w świecie, który nazywa się Colored Caves. Pytanie, czy w tym momencie, kiedy ja tutaj na tym tle w sumie chyba zachodzącego słońca, albo w sumie nieruchomego słońca, z wami zakończę i przekopię się tutaj na dół i będę chciała wrócić do mojego normalnego świata, to pytanie, jak to po prostu zrobić, bo ja w tym momencie nie bardzo wiem, ale w tym półmrocznym, czekajcie, może w sumie nie półmrocznym, bo ja bym postawiła pochodnie, tylko zaraz coś naklikam i mi się nagranie przerwie i wszystko będzie po ptokach. Czekajcie, bo ja tutaj nie mogę stawiać nawet pochodni, więc muszę wykopać jeden blok pod sobą. Wiecie, co jest pod spodem? Bedrock. Nie żeby coś, ale pod bedrockiem jest bedrock, więc na pewno czas kopania tutaj trochę potrwa, ale to nic. Ja tak jak powiedziałam, będę się już po prostu na tle tego słoneczka z wami żegnać. Tak jak widzicie, mamy zaliczone te tutaj questy, więc mogę sobie to odhaczyć. No plus mamy oczywiście zejście do Colored Cavesów, ale tutaj tego bedrocka już pokopię sobie po prostu sama. Z wami będę się widzieć już na następnym odcinku, w którym będziemy mieli zejście już do naszych kolorowych cave'ów i wtedy zobaczymy, co nas tam czeka i będziemy lecieć dalej z questami. Ale na dzisiaj w sumie zakończyliśmy jedną zakładkę, bo chyba ta netherowa, no właśnie tutaj teoretycznie, aha, dobra, ona nie jest zamknięta, ale teraz aktualnie jest już zamknięta? Nie, a, jest zamknięta, tylko nic się nie wyświetliło chyba dlatego, że nie mam włączonej po prostu, o właśnie, naszej jedynki, więc teraz możecie zobaczyć, że rzeczywiście wszystko się zaliczyło. No i mamy odblokowaną kolejną zakładkę. W takim razie ja już tutaj będę się z wami żegnać. Dziękuję, że byliście, dziękuję, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!